Witam Was serdecznie na kanale GramPaula. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek Simsów. Jak widzicie, mamy tutaj moją rodzinkę Glam i teraz będziemy ją przeprowadzać. Fundusze 22 tysiące simoleonów. Postanowiłam, że będę grać bez kodów i wybiorę sobie tutaj jakąś posesję. Widzę, że tutaj zaułek jest najtańszy, bo kosztuje 2000, tutaj 2,5, dobra. To weźmy go. Mamy tutaj moją rodzinkę, będziemy robili bez kodów, bo w prawdziwym życiu kodów nie ma, a jak wiecie, ja tutaj robię prawdziwą siebie, prawdziwą Asię, moją współlokatorkę. No i zaczynamy. Nie będę tutaj brać gotowych pokoi, aczkolwiek widzę, że są naprawdę fajne, jednak postaram się zrobić coś sama. Na początku zaczynam od ścian. Wiem, że tu można robić wysokie, niskie fundamenty, ale na razie się tym bawić nie będę, bo nie mamy za dużo kasy, mamy tylko 20 tysięcy, więc trzeba to jakoś ładnie rozplanować. Zrobiłam tutaj korytarz i dwa pokoje. Na początku może wstawię tutaj drzwi, bo od drzwi chyba trzeba zacząć, wypadałoby. Weźmiemy może takie drewniane. Aha, no i już widzicie mój błąd, powinnam tutaj zrobić więcej miejsca. Wiecie, co mi się podoba w tych Simsach? To, że jeżeli coś jest za duże albo za małe, możemy sobie to powiększyć, pomniejszyć, to jest naprawdę super. Bo ja chcę, żeby te drzwi tu były na środku, tak mniej więcej. Zróbmy krótkie ściany. Krótkie ściany, co ja mówię, co to ma być? To jeszcze Aśki pokój trochę powiększymy. Teraz zróbmy łazienkę i kuchnię. Nie będą to pomieszczenia duże, bo nie mamy na to zbytnio funduszy. Są pomieszczenia, taki będzie domek. Zróbmy od razu drzwi, żebym ja zobaczyła, czy ja się w tych ścianach mieszczę, bo to już jest trochę... Dobra, to są jedne, to będą drugie. To będą drzwi do Asi i drzwi do mnie. Zróbmy jakąś elewację na tym budynku całym, żeby to nie wyglądało jak jakiś szczur. Jaki szczur? Panele, okładziny. Może okładzina, tylko zróbmy ściany wysokie. Coś takiego? No i spoko, fajnie to wygląda. Ale już mało hajsu. Łoluju. Będzie bieda, będzie bieda. Dobra, ściany zrobione, teraz jakiś daszek by wypadało zrobić. Zróbmy może taki. Wow! Ja Wam powiem, że zanim zaczęłam tutaj robić ten nasz dom, trochę popróbowałam coś, poświrowałam, żeby być trochę ogarniętą osobą, ale wiem, że tutaj te dachy śmiesznie się robi, bo one się łączą. <laughs> A jak grałam w jedynkę, to wszystko samo się robiło. No ale dobra, będzie fajnie. Coś popróbujemy. W takim kolorze chyba też daszek może być, więc go zostawmy. Złączymy. O, o, o. Jeszcze to zwęzimy. Wygląda trochę jak chińska domki. Okna. Robimy te najtańsze, później najwyżej sobie wymienimy, no nie? W łazience to zróbmy trochę wyżej takie okienka. To ja na razie meble kupię, później te podłogi dobieram, kafelki, to wszystko inne, więc okej. Zróbmy może pokój Asi na początku. Więc musi być kolorystyka czarno-biała, bo ona tylko takie kolory <laughs> lubi, więc zrobimy czarne ucho. I teraz przejdźmy do tego, żeby tutaj były wszystkie czarno-białe rzeczy. Wrzućmy może na razie jakiś żyrandol, żebym ja tu jakieś kolory widziała, bo powiem Wam, że jest tutaj kiepawo z tym. <laughs> Oświetlenie. Gdzie je jakaś lampa? Wrzućmy na razie taką zwykłą papierową jak z Ikei.
W sumie mogę powrzucać wszędzie te lampy. Na razie najwyżej później wywalę i tyle. W łazience taka w szczególności. No dobra, beka. Trudno. No będą mnie trochę wkurzać, jak będą na tym tak wisi. Dobra, najwyżej zmienię. Trudno. GlamPaula dzisiaj jakaś niezdecydowana. Trzeba dla Asi kupić na pewno jakąś szafeczkę nocną. Nie wiem dlaczego ta szafka wygląda tu żółta, a jak tu ją postawię, jest biała. Tego nie rozumiem, no ale dobra. Kupuję ją, żebym miała gdzie pracować. Biureczko, biureczko. Też białe. No i widzicie, to jest jakieś dziwne. Musicie mi wytłumaczyć, dlaczego tak to jest, bo ja się przygotowałam do tego odcinka, ale widzę teraz swoje braki niestety. Krzesło również białe, wszystko białe dajemy. Dajmy jakiś dywan tutaj, a później pomyślimy nad podłogą. O, ten jest duży, zobaczcie. Asia jest artystą, więc będzie malować tutaj u nas. Może coś zarobi, jakiś hajs dla naszej rodziny. Więc damy jej tutaj sztalugę, niech maluje. Dajmy tu jej jakąś półkę, niech się uczy dziewczyna, żeby nie było biedy. Znajdźmy teraz może jakieś dekoracje do pokoju Asi. Czy nam się coś pojawi tu ciekawego? Na razie jakichś tam drogich obrazów nie będziemy jej sprawiać, bo mamy na to hajsiku. O, może jakiś taki pojemnik na ołówki, niech rysuje dziewczyna, proszę bardzo, niech tu stoi. Chciałam jej zestaw do mycia zębów tu kupić, no to pozdro. Będzie miała zęby na biurku. O, tu widzę jakieś lakier, perfumy, to ja do siebie biorę. O, buty, słuchajcie, to będzie dla niej idealne. Tu są białe kozaki. Słuchajcie, kupimy jej jeszcze jakąś lampkę, żeby stała przy łóżeczku. O, taka. Ha, stylowa. Ej, bez kitu, zróbmy taką bekę dla Asi, postawmy jej taką lampkę. <laughs> Trochę się wkurzę, jak zobaczę ten odcinek, że ja postawiłam jej taką lampkę. Dobra, najwyżej jeszcze coś jej dokupię. Lecim teraz z moim pokojem, bo widzę, że coś mi długo to wszystko zajmuje. Łóżko to takie same jak Asia, tylko ja bym zrobiła jakieś coś z różem. Te nie, może. Oto. Ciekawe. Telefonie nie dzwoń tam, bo ja nagrywam teraz Simoleony. Dobra, zrobię sobie taką samą szafkę nocną, jak Asia ma. Okej. A tutaj z tej strony chciałabym sobie zrobić jakąś mini toaletkę, coś w tym stylu, więc zakupię taką oto szafeczkę. O, fajnie, tutaj na dole będę mogła coś akurat postawić. I na tym chcę sobie zrobić jakieś lustro. O, te będzie ładnie wyglądało, idealnie, pięknie. Widziałam, jak wybierałam tutaj jakieś przybory dla Asi, były tutaj jakieś kosmetyki. Elegancki zestaw perfum Taca, ale to jest drogie, kurde. Kupmy lakiery, o, nie da się ich na dół postawić. Dobra, lakiery muszą być, są takie ładne. Dobra, najwyżej je sprzedam, jak nie będziemy mieli na to hajsu. Tu jeszcze kosmetyki do pielęgnacji ciała dla mężczyzn. A, już chciałam to kupić, dobrze. Chusteczki! O, postawmy sobie na dole chusteczki, różowe oczywiście, a jakie by inne. Wiedziałam, że tu je postawię. Pięknie. Kupmy drugie perfumy, one są różowe, więc będzie pięknie. O, ale ślicz. Jakiś dywanik. O, różowy, tu będzie on pasował. Proszę bardzo, proszę bardzo, szybciutko nam idzie to. Dobra, ciśniemy teraz jakimś biureczkiem, bo oczywiście ja jako GramPaula muszę mieć tu jakiś komputer do pracy. Akurat może będę grała w jakieś giery. Niech będzie. Krzesło, zdajmy jakieś wywalone krzesło.
No tak, wywalone, nie stać nas za bardzo, ale dajmy jej różowy po prostu, może będzie się cieszyć. Komputer, no drogi, kupimy ten komputer. Co zrobić? Nie będziemy takiego... Kurde, ten komputer wygląda jak z epoki dinozaura, no nie może tak być. Tutaj z taką skrzynią, o ten najlepiej wygląda, ale... Kurde, on kosztuje aż 4000, więc nie weźmy ten za 1400, on już wygląda jakoś tak w miarę znośnie. Jak mało pieniądzów, oluju! Chyba trzeba zmniejszyć ten pokój, tak wam powiem, bo coś się obawiam, że tutaj nie starczy nam hajsu. No ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Ja tu nie muszę mieć dużo rzeczy. Oby był komputer, on jest, więc to jest git. Tylko ten dywan jeszcze może przesuniemy, bo wygląda tutaj jak pół dupy zza krzaka, że tak powiem. Dobra. Ej, to Aśki pokój jeszcze zmniejszmy, bo będziemy biedować inaczej. Bieda w kraju nastała. Kuchnię zmniejszmy też. Widzicie? Tak się chciało zaszaleć, tak się chciało zaszaleć. I luj. Mieszamy szybko kuchnię i kibel. To będzie takie maleństwo, bo no nie stać nas, no co będziemy oszukiwać, no niestety. Więc do łazienki dajemy wszystko najtańsze, bo na razie nas na to nie stać. Kibel jest, bierzemy to. Niech to stoi. I zlew. I tyle. I później będziemy kminić, co tu dalej zrobić. Czy ja może dla Aśki coś kupiłam za drogiego? Nie wiem. Dajmy jeszcze im lustro, żeby nie płakali. Łóżko musi być duże, żeby się wyspało. Nie może być pojedyncze, bo my to grubasy jesteśmy, więc no, co zrobić? Ten korytarz jest większy, kurde, od kuchni, ale dobra, mniejsza. Dobra, lecimy do tej kuchni szybko. Szybko to robimy. Jak nam zostanie hajs, to po prostu będziemy kombinować, co wtedy. Szczerze Wam powiem, że ja nie znam cen, jakie tutaj są, ale dobra, weźmy tu może czarną tą lodówkę, żeby było git, żeby jej się tu podobało, bo musimy utrzymać całe mieszkanie w kolorystyce czarno-białej, bo Asia będzie płakać, jak tak będzie źle. Widzicie, mi się nawet udaje, tam różowe dodatki mogą być. Może to zaakceptuję, bo ona w naszym domu zawsze tu rządzi, jak to ma być. Jezus Maria, coś mi tutaj za oknem stuka, ale okej, dobra, tego nie było, tego nie było. Kuchenka, to będzie czarna. Zaszalejmy. Tysiaka. Dobra, zlew. To najważniejsze. Mikrofalówkę można by im zrobić w sumie. W sumie może nas trochę na to stać. No zobaczmy, dobra. Na początku stół, bo bez stołu to nikt nic nie zje. Dajmy tutaj tego stoła. Wszystko czarne, wszystko ciemne, tu nic nie widać. Przecież tu są okna w tej kuchni, czy nie ma w końcu? No są. Nie wiem, dlaczego jest tak ciemno. Ja tego nie rozumiem. Dajmy im dwa krzesła, najwyżej później dokupimy jeszcze jedno, jak ktoś będzie chciał przyjść. Dobra, niech stoją. Mamy 6000, możemy się zająć podłogami, ewentualnie jakimiś pierdołami. Więc wybierzmy te podłogi, żeby tu nie było, że chodzą po jakimś betonie, no bez przesady, jeszcze nam się przeziębią dziewczyny. Weźmiemy wszystko u mnie i u Asi i w przedpokoju będzie to samo. W łazience oczywiście kafelki, zróbmy jakieś zwyczajne, białe. Nie będziemy tu kombinować, panie. Poszło. Damy w kuchni tą samą podłogę, jaką tu mamy, najtańsza. Dobra, na ściany nas chyba będzie jeszcze stać. Dajmy coś do przedpokoju, żeby to jakoś wyglądało po ludzku, bo na razie to wygląda trochę przypałowo. Może jakaś wycieraczka, coś takiego. Czarna.
O, widzicie, ładnie to będzie wyglądać przy wejściu akurat. Jest, znalazłam! Mamy tutaj jakieś ubraneczka, proszę bardzo. Gdzie to może wisieć? Ta, na zewnątrz, na bank. No tutaj możemy to powiesić, fajnie to wygląda. Zniknęło! Dlaczego? Ostatni raz to spróbujemy. A, te Simsy mnie dziś wykończą, powiem wam tyle. No i tu wisi, a tam nie chce? No jest. Co za debil. No i co? I teraz pięknie wygląda. Jest. No ślicznie, no. Znowu to gówno zniknęło. Ja po prostu nie wytrzymię z tym wszystkim. Nie wytrzymię. Kosz na śmieci do kuchni? Sprawdźmy to jeszcze. No właśnie. Śmietnik. Niech mają. Ściany. Farba. Co to za kolor? Ej, ładnie to wygląda. Widzicie, pięknie. A do Asi oczywiście jaki kolor? Biały. Dobrze, tutaj się akurat dobrze dogadujemy, więc tu nie ma żadnego problemu. Może coś do łazienki z takimi kafelkami. O, idealnie. No może nie tak bardzo, ale powiedzmy, że jest git. Granat. W sumie my mamy granatowy przedpokój u nas w domu, więc może być. Znaczy granatowy... Nie, co ja gadam w ogóle, coś mi się popyćkało. Granatowy to mamy dywan tam. Ale mamy taką fajną fototapetę z różnymi gwiazdami filmowymi. Okej, ej, no to co, wynika na to, że już wszystko tu mam? I mam 5000, no to zaszalejmy, jeszcze coś kupmy tu, a jak? Kuchnia! Boże jedyny, zapominam, tu wszystko widzicie. Jest poświrowany dzisiaj dzień i jeszcze ja nagrywam te Simsy, to życzę po prostu powodzenia. Dajmy tutaj na początku lampę, później dopiero weźmy tu coś. I będzie git to wyglądać. Zrobimy lampę tu przy śmietniku, niech se będzie. Mamy tutaj dać teraz jakąś tapetę, tak jak już powiedziałam, obiecuję to już od x czasu i tego nie robię. O, jakie słodkie! Prehistoryczne króliczki. I tu jakiś dinozaur chyba. No, zobaczcie, jak cute. Dajmy jakieś dodatki do łazienki, bo to wygląda trochę przypałowo. Papier na dole <laughs> wisi. Trzeba będzie ręką do dołu sięgać po niego. Ręczniki. Wieszaczek. O, tutaj damy, pięknie to będzie wyglądało, widzicie. Półka prysznicowa. A ja chciałam dać sobie świeczki do mojego pokoju, już sobie przypomniałam, przy komputerze, jak ja to zwykle robię. Wszyscy się śmieją, że kiedyś ten komputer spalę, ale zawsze stoją świeczki przy kompie. Dobra, stwierdziłam, że jednak te perfumy wywalę, bo już tam jedne są i te świeczki tu postawię. O, jak fajnie. Uuu, jak ładnie wygląda to. Tylko może wymienię to kolejność. Choć lakiery są łatwopalne. No jak zwykle GlamPaula to po prostu wszystko na odwrót, tak jak się nie powinno tak robić. Świece do łazienki. Na wannie bym nie postawiła. Ptak mi za oknem lata, Boże, jak się przestraszyłam. Wszystko mnie dzisiaj straszy. I dajmy tutaj jakiś kosz, jakiś dywanik łazienkowy. Taki.
Bez kitu, on tu pasuje. Chciałam coś z brązową doniczką, wszystko jest ciemne. O, to będzie ładne. Jezus, to jest wielkie. Ale w sumie mogę zrobić to u siebie w pokoju, bo słyszałam, że w przerwie od komputera powinno się patrzeć na jakieś rośliny, bo wtedy oczy się tak nie męczą. Będzie stało przy komputerze. Trochę <laughs> wygląda to dziwnie, ale dobra. Miałam zrobić u siebie jakąś lampkę. Już lepiej. A, to możemy kupić jeszcze mikrofalówkę do kuchni. Widzicie, tak się bałam o hajs i teraz stwierdzam, że jednak mi go trochę zostało. Znowu jakiś domofon dzwoni. Nie, to nie do mnie. Ja nikogo tutaj nie prosiłam, więc dobra. Teraz stwierdziłam, że wezmę tutaj jakiś okapik. Nie wiem, czy to ma jakąś funkcję. Funkcję otoczenia, dobra, to niech ma. A miałam zrobić w tej kuchni Ktoś tu łazi po tym domu cały czas. No już nie można nic zrobić. Miałam kupić mikrofalówkę, więc proszę, niech mają. Co by im tu jeszcze kupić? Ekspres do kawy? W sumie. Jeszcze nas stać na to. To musimy kupić kolejny blat, żeby tutaj coś jeszcze postawić może. Miska owoców, otoczenie. Kupmy im miskę owoców, niech mają, niech się cieszą. Wiecie, co stwierdziłam? Że zrobimy w przedpokoju telewizor. Może ktoś to będzie oglądał, bo jak wpakujemy to do pokoju Asi, to po prostu to będzie całe zapchane, więc może tak to zrobimy. Zobaczmy, jak tutaj kanapy wyglądają. Czy są jakieś one małe, czy duże, czy drogie, czy tanie. 290 to może być. Czarna. Jaka wielka? Woluju. Chcieliśmy kupić telewizor. Tylko ten płaski już będziemy kupować, a nie. Kupmy ten. Postawmy go na razie tutaj. Kupmy taki zwyczajny stolik pod ten telewizor. Zobaczymy, jak to będzie na tym wyglądało, jak to tu postawimy. O, git. I będą oglądać sobie. Przychodzi złodziej do domu i od razu telewizor zajumi i tyle. Nie mamy na razie salonu, więc niech to będzie. Uuu, plakat modowy, elegancki but. Dałabym to do Asi, ale nie będzie jej to pasować, więc może sobie to dam. Elegancki but. Ja nie mam butów w pokoju, więc niech sobie będzie. Znajdźmy coś dla Asi. Ptasi szyk. Zestaw obrazków. Tutaj nad budkami niech wiszą. O, widzicie? Tak, chciałam powiedzieć, żeby tu liścia kupić. No to pozdro. U mnie stoi jakiś kwiat. A tu co będzie stało? Coś takiego. Niech sobie to stoi przy wejściu samym. Jak ktoś przyjdzie, to akurat się w to ukuje. Wygląda to trochę jak, chciałam powiedzieć kaktus. Nie, to wygląda jak takie szkolne rośliny. Tak jak w szkole zawsze stały takie liście obrzydliwe i babki zawsze kazały to podlewać, te gówno całe. Słuchajcie, tak mój domek tutaj wygląda. Na razie to zostawimy. Najwyżej później coś jeszcze dokupimy. 1500 simoleonów im zostawimy. Więc jest okej. Dajcie mi koniecznie znać, co zapomniałam kupić dla naszych dziewczyn i czy podoba Wam się dom. Może tutaj powinnam coś jeszcze urozmaicić. Jak widzicie, gramy bez kodów na razie, także będziemy tutaj szukać jeszcze pracy dziewczynom, ale nie martwcie się, nie będzie nudno. Tutaj się trochę bałam, bo robienie domku jednak trwa trochę długo i mamy tutaj ograniczony budżet, ale w każdym razie bardzo Wam dziękuję również za takie ciepłe przyjęcie tej serii na moim kanale. Będę się bardzo starać, żebyście dalej byli zadowoleni z tych materiałów, które tworzę i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!